Siemanko, moi drodzy widzowie, z tej strony wasz ulubiony Peter, czyli ja, WEŁSKYY. I witam was w nowym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Troszeczkę zaniedbałem tutaj przez przerwę świąteczną nasze odcinki kochane ze skrzyneczek, ale już jestem, już jestem. Mamy dzisiaj piąty chyba stycznia i dzisiaj to chyba nawet wleci, nie wiem. Nie wiem, zobaczymy, może się wyrobię. Myślę, że raczej się powinienem wyrobić, ale never mind. Witam was w kolejnym odcinku z Hellcase'a. Jak nie pamiętacie, co się wydarzyło w ostatnim odcinku, no to mieliśmy pięćset dolarów i niestety, ale byliśmy w plecy. Miejmy nadzieję, że dzisiaj się uda wyjść na plusik. Moi drodzy, oczywiście strona jest dla użytkowników powyżej osiemnastego roku życia i ja do niczego was nie namawiam, ale jeżeli chcecie, możecie sobie za darmo wypróbować. Wystarczy, że się zalogujecie, klikniecie tutaj w przycisk refill i tutaj wpiszecie kod welskyy, albo po prostu wejdziecie przez link w opisie i trzynaście procent, moi drodzy, do pierwszego doładowania, dziesięć chyba do drugiego i tam siedem do trzeciego. Generalnie pierwsze, pie-, pierwsze, pierwsze dwa chyba mają dziesięć procent. No w opisie odcin-, w opisie tego filmu również będziecie mieć napisane. Są przeróżne metody płatności, karta, blik, wiadomo, krypto, skinki i, i, i nawet Revolut tutaj, o, widzę, że jest. Także nie macie się czym przejmować, bo na różne sposoby możecie tutaj się ładnie pobawić. Moi drodzy, od czego by tu zacząć? No mamy jeszcze evencik ten, e, świąteczny, ale kurcze pieczone. Może dzisiaj będziemy otwierać jakieś inne skrzynki, co? No tutaj kurde Gloves, Sonic Source dwa. Może byśmy zaczęli tutaj od takiego mm, nieeventowego, czyli na przykład od Prismy, Prisma Shifta. Taka skrzyneczka za sześć dolarów. Na sam początek myślę, że byłaby idealna. I C Z K Yellow Jacket na sam początek tutaj, ze skrzynki za sześć z hakiem i dostaliśmy skinka za piątaka. No, za fajnie to to nie wygląda. Ale tutaj Riptide Collections, kolejna tutaj za pięć dolarków i dziesięć centów. Myślę, że możemy sobie pozwolić na dwie tym razem. dziesięć dwadzieścia, proszę bardzo, proszę mi tutaj zakręcić. dziesięć dolarów dwadzieścia centów. A przypominam oczywiście, że będą również giveawaye. E, będą również giveawaye, ale jeszcze nie w tym odcinku. dziesięć dwadzieścia, dwa osiemdziesiąt trzy. Nie za fajnie. Oczywiście chciałbym w dzisiejszym odcinku również przetestować, e, bitewki. Tutaj skrzynka Min. Min C S dwa, trzydzieści jeden dolarów, to jest już całkiem sporo i dostaliśmy Electric Hive może, bo to chyba byłoby więcej warte, bo Wasteland Rebel chyba nie. Oj, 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 przepraszam bardzo, A K czterdzieści siedem Wasteland Rebel tutaj dwieście dziewiętnaście dolarków, no i da się, da się. Skrzynka za sto dwadzieścia dolarów, Skrzynka za sto dwadzieścia dolarów. Boże, jakie sto dwadzieścia dolarów? Gdzieś tak około sto dwadzieścia złotych i skinek za kafla. Da się, da się. Znaczy za kafla, no mniej więcej za kafla oczywiście. Tych skrzynek jest tutaj dużo. Skrzynki Gloves no nie będę raczej otwierał, bo chciałbym tutaj, kurde, posprawdzać jednak parę tych. O, skrzynki noworoczne, to ja akurat bym chętnie potestował. Skrzynka konfetti za dwa dolary, to ją to możemy otworzyć sobie nawet pięć za dziesięć dolków i tutaj pięć skrzyneczek, one są limitowane, jeszcze tylko cztery dni. One będą tutaj na Hellcase'ie. Kurczę, może to się zwróci. dziesięć, no, zwróciło się. dwadzieścia trzy dolary siedemdziesiąt dziewięć centów. No tutaj się nie zwróciło, tutaj się nie zwróciło i tutaj się nie zwróciło i tutaj się nie zwróciło. Czyli w zasadzie pie-, jedna skrzynka tylko oddała, ale ważne, że oddała. Kolejną skrzynką tak pod względem ceny to będziemy mieć tutaj też pięć skrzynek za dwadzieścia pięć, tutaj Golden Hour dwadzieścia pięć dolków i mam nadzieję, że na bitwy mi starczy. Bym bardzo chciał, żeby mi na, e, batelki tutaj starczyło. dwadzieścia trzy. Powiem wam, że naprawdę nie wygląda to koszmarnie, bo tutaj dało nam coś za dyszkę. No co prawda nie wyszliśmy tutaj na plus. E, Kometa. Kometa za osiemnaście to, to jedną otworzymy. Kometa za osiemnaście, czyli jakieś siedemdziesiąt dwa złote mniej więcej. Asimov, czyli M cztery A cztery chińskie znaczki. Chińskie znaczki. Chińskie znaczki za niecałe jedenaście, jakby ja uważam, że i tak mogło nam wypaść o wiele gorzej. E, kolejną skrzynką w kolejności po cenie jest tutaj Sparkler za czterdzieści trzy dolary, to ją też sobie otworzymy. Na plus raczej nie będziemy, ale ładnie nam jedna skrzynka oddała. Bullet Queen, nie wiem, czy będzie on tyle wart. siedem jest warty, no to tutaj ładnie poleciała. Ładnie Hellcase poleciał w kulki z nami. Um, kurde, no jest ta skrzynka za dziewięćdziesiąt, ona mnie kusi. Ale kurczę, batelki też trzeba zrobić. Dobra, to coś za szesnaście bym znalazł. Coś za szesnaście tutaj fajnego takiego. To są skrzynki ulubione, ja je dodałem do ulubionych, aha. Skin Families, Black Panther, Tiger Tooth Family. No tu są kurde fajne te, te skrzynki kurcze pieczone. Co tu jest fajnego? Chcę coś za jakieś piętnaście szesnaście dolarów mniej więcej znaleźć. O, jest skrzynka Yellow za czternaście, to akurat. I sobie zrobimy jakąś bitewkę. Dwa razy po pięćdziesiąt dolarów sobie zrobimy bitewki. Taki plan. czternaście dolarów, no to nie będzie warte czternaście dolarów.
Dolar sześć pięć. No kurde. Średniawa taka, nie? Mocna średniawa. Mamy itemy za trzysta, czyli no łącznie byśmy byli stówę w plecy, ale case battle. Case battle, moi drodzy. I sobie coś tutaj utworzymy. Create battle i dodajemy sobie jakieś skrzyneczki. Eee... Nie, nie, nie szum. Tu się zmieniło coś, czy mi się tak wydaje tylko? Dobra, co tu jest fajnego? Takie, te tańsze takie skrzynki bym wybrał. O, takie skrzynki za pięć dolarów, żeby... Takie skrzynki od pięciu dolarów. No halo, dlaczego nie mogę wyszukać? Jezus. Od pięciu dolarów do sześciu dolarów. O! Kurde, no się zepsuło. Dobra, od czterech do pięciu. I teraz wyszukało. Za pięć dolarów to są takie skrzynki zwykłe. To tutaj nie będzie za wiele. D N A Collector. Dobra, to się jakoś tam pobawimy, nie? Tego pięć. Tego pięć. I coś za osiem dolków. Coś za osiem dolków. Jeszcze bym dał. Coś za osiem dolków. No to za osiem dolków taki fade case'ik, proszę bardzo. Myślę, że będzie idealnie. I z kim my tu gramy? Gramy z botami. Sharing mode to jest nowe, czyli sharing mode to, że porówno się dzielimy, jeżeli wygramy, to wygrane dzielimy porówno pomiędzy uczestników. Na czterech graczy prywatna, start a battle z botami i boty od razu dołączają do bitwy jak coś. Zobaczmy, kto wygra pierwszą bitwę. Pamiętajcie, że będą giveawaye, więc polecam używać mojego kodu. I bocik pierwszą, niestety. <laughs> Bocik drugą. Bocik to ładnie wylosował teraz za osiem na... Oj, Desert Space'ik. Mm. Kurczę, no raczej nie wygramy tej bitwy. Chyba że nam spadnie coś fajnego, ale na razie to... No na razie to drugi bot z czwartym botem się biją łeb w łeb. No dostaliśmy chyba coś fajniejszego teraz, ale jesteśmy w player jedenaście dolarów. No nie wiem, czy coś za jedenastkę nam tu wpadnie.
Oj nie, oj nie bardzo chyba. Oj, słabiutko będzie, nie? Fajnie by było wygrać, bo byśmy zgarnęli sobie fajne pieniążki. Ale ostatecznie wygrał bot numer dwa i zgarnął sobie prawie dwieście dolarów. To co wy na to, żeby zrobić drugą taką samą bitwę? No bo czemu by nie spróbować wygrać jeszcze raz bitwy? Zgarnąć sobie trochę sianka. Nóż! Pyk, kurwa! Proszę bardzo, Falchion Knife Fade za prawie czterysta dolarów. Mu- a mówiłem, dobrze zrobiłem, że spróbowałem jeszcze raz. Ale pamiętajcie, to się wszystko może wydarzyć. Jak, jak mi w pierwszej skrzynce nóż wydropił, ze skrzynki za ile? Za cztery dolary? Za cztery i pół dolara? Coś takiego? Kurde, to tu się ładnie dzieje, widzowie. Może nie będziemy milionerami w tym odcinku, ale kurde, podoba mi się to. Znaczy, żeby mi ten zysk tam jeszcze trochę podkręciły bociki, w sensie, żeby mnie nie dogonili. Ło, tutaj coś fajnego mu spadło, bo do osiemdziesięciu ośmiu dolarów se podbił. Także ja, ja oczywiście chcę wygrać tę bitwę, ale kurde też nie chcę, żeby bocik mnie tu dogonił. Tu noże jakieś przeleciały, Boże święty. Dobra, jeszcze trzy, jeszcze trzy skrzynki. Wszystko się może wydarzyć, także... Także wiecie, to jeszcze nie jest przesądzone, ale miejmy nadzieję, że wygram. Uwaga, uwaga. Wygrałem. I moi drodzy, zgarniemy sobie tak oto pięćset dziewięćdziesiąt trzy dolary, w tym nożyk, kurde, Falchion Knife Fade'ik, no po prostu mua, picobello, picobello, y, bitewka, nam został dolar y, i my mamy w ekwipunku osiemset osiemdziesiąt cztery dolary. Aż bym chciał, moi drodzy, zrobić wam jakiś giveaway, ale to jeszcze nie w tym odcinku, jest za wcześnie, bo to dopiero drugi odcinek. Ale spokojnie, będziecie mogli na coś liczyć, ja to sobie bym w ogóle przejrzał, co ja tu mam, co ja tu, kurde, mam w tym ekwipunku, co by was mogło zainteresować, ponieważ, kurczę, tak myślę, no, no, no noża wam dać nie mogę, no chociażbym bardzo chętnie dał noża, ale niestety nie mogę dać noża. Kurczę, no tutaj... A to jest chyba to inwentory, które ja teraz mam, tak? Tak, to jest to inwentory, które ja teraz mam. Hmm. Eee, dobra, tylko jak zaznaczyć te... Się da zaznaczyć, yy, kurde, rzeczy, które chce się sprzedać, a które zostawić? Bo kurczę, bym chciał tak bardzo chętnie zrobić, bo interesuje mnie skin, którego chciałbym wam zostawić, na przykład taki Cortex.
No dobra, no to generalnie mamy prawie dziewięćset dolarów. Ja teraz tego nie będę sprzedawał, ja to sprzedam e, po nagraniu. E, także, moi drodzy, dzisiejszy odcinek się udał, bo wyszliśmy na plus. W zeszłym odcinku połowę nam zabrało, dzisiaj nam bardzo ładnie oddało w bitewce. E, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Pamiętajcie o tym, żeby użyć mojego kodu tutaj w refill, sobie wpisać welskyy albo wejść przez link w opisie. Dostaniecie siedemdziesiąt centów za darmo dla nowych użytkowników i bonusy do doładowania. E, wszystko będziecie mieć w opisie tego filmu, także serdecznie zapraszam sobie przetestować Hellcase'a i wpłacać z moim kodem, ponieważ jak już przyjdzie czas na giveawaya, to on będzie się dział bezpośrednio na stronie i tam trzeba będzie spełnić konkretne warunki, żeby móc wziąć udział w giveawayu. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.